W dzisiejszym psalmie 37, psalmie Dawidowym, już pierwsze słowa są niesamowicie ważne. Powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu. On sam będzie działał. Gdyby można było wyodrębnić ten jeden werset tego psalmu, moglibyśmy go nazwać przepisem na idealne życie. Myślę, że nie pierwszy raz słyszymy słowa tego psalmu, a jednak nasze życie często, delikatnie mówiąc, odbiega od ideału. I w czym jest problem? W działaniu w Boga, w powierzeniu Mu swojej drogi, czy może w moim zaufaniu względem Pana? Nic tylko to zmienić, zawierzyć, zaufać i działanie Boga gwarantowane na 100%.